Cześć, witajcie, ja jestem Szymon, witam Was na kanale Mad Dog i dzisiejszy film rozpocznie taką serię recenzji, gameplay, poradników z różnych gier, a dzisiaj zajmiemy się tytułowym Valorantem, więc ja Was serdecznie zapraszam. Oczywiście sprzęt, który wykorzystamy do naszego mini poradnika, to nasza najmocniejsza bestia, czyli Mad Dog M D tysiąc Pro. Komputer wyposażony w Intel Core i pięć dziewiątej generacji i kartę graficzną G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt, która idealnie wpasowywuje się właśnie do Valoranta. Klawiatura, na której zagramy, to G K dziewięćset na niebieskich przełącznikach Outemu, słuchawki G H siedemset pięć z dźwiękiem przestrzennym siedem jeden i wzmocnionymi basami, które poprawią nasz słuch podczas grania w gry typu F P S, no i myszka Mad Dog G M siedemset jeden W, która ma D P I osiem tysięcy, którą możemy jeszcze przyspieszyć do dziesięciu tysięcy poprzez oprogramowanie. Ale przejdźmy już do poradnika. No i takie totalne podstawowe informacje. Premiera Valoranta miała miejsce drugiego czerwca, ale jej premierę poprzedzała zamknięta beta, która naprawdę cieszyła się ogromnym zainteresowaniem. Jak można było zdobyć do niej dostęp? Oczywiście łącząc swoje konto Riot z kontem Twitch, no i oglądając streamerów, którzy mieli włączoną możliwość dropienia kluczy. Beta była na około ponad sto tysięcy osób, czyli rzeczywiście spora ilość osób mogła sobie Valoranta przedpremierowo zagrać. Ja wracam do rozgrywki, a Wy cieszcie się dalej materiałem. Pamiętajcie, że najważniejsze, co jest podczas gier F P S, to oczywiście celownik. Każdy profesjonalista ma celownik zrobiony według swoich ustawień, więc tutaj oczywiście też możecie zrobić taki, jaki najbardziej Wam pasuje. Ja sobie tutaj coś poustawiam i zaraz widzimy się na polu walki. No i oczywiście pamiętajcie, że te wszystkie rzeczy, które tutaj powiedziałem, najlepiej przetestować sobie na strzelnicy, na botach, niż podczas rozgrywki, żeby psuć komuś humor i tak dalej, i tak dalej, no nie? No i co najważniejsze to, żeby skupiać się oczywiście na celowaniu w głowę, bo w Valorancie rzeczywiście jest olbrzymia różnica, czy celujemy w głowę, czy w klatkę piersiową. Zresztą sami zobaczcie. Potrzebujemy czterech strzałów, żeby zabić kogoś strzelając w klatkę piersiową, a wystarczy jeden strzał w głowę, żeby pokonać przeciwnika. Warto dodać, że model strzelania w Valorancie jest bardzo podobny do tego w C S ie. Nie jest taki sam, ale skanowanie, movement i recoil są tutaj bardzo podobne. No więc najważniejsze, czyli dokładnie to samo, co występuje w C S ie, czyli rozrzut, żeby nie chodzić i nie strzelać, bo wiadomo, te strzały różnie lecą. Tylko po prostu wyjść, zatrzymać się i zrobić pewny strzał w głowę. No i oczywiście, jeśli chodzi o pistolety snajperskie, to jest dokładnie ta sama opcja. Jeśli będziemy szli i strzelimy, to nie ma opcji, że trafimy przeciwnika. Ale jeśli wyjdziemy, zatrzymamy się, to jednym strzałem jesteśmy w stanie go zdominować.
Jeśli chodzi o możliwość skanowania, to jest to uzależnione oczywiście od broni. Takie bronie jak snajperka, kałach bezproblemowo są w stanie przeskanować ścianę, ale tutaj jedyna różnica jest taka, że broniami typu shotgun niestety ścian nie przeskanujemy, bo mają one zerową penetrację. Jeśli chodzi o skanowanie w Valorancie, to mamy tutaj trzy stopnie e, przebijalności. Oczywiście naj, najwyższy mają snajperki, potem na drugim miejscu mam pistolety maszynowe, no i na samym dole shotguny i pistolety proste. Od czego zależy penetracja obiektów? Oczywiście od rodzaju materiału, takiego jak drewno lub metal, grubości materiału i broni, którą będziemy strzelać. Mam nadzieję, że ten mini poradnik pokazał Wam, nad czym warto się skupić w Valorancie i jak zainwestować swój czas, żeby być lepszym podczas walki. No i co? Mam nadzieję, że zobaczymy się na polu walki. Widzimy się w następnych materiałach. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji i komentarzach na dole. Widzimy się w następnych filmach. Cześć!